A, bo jeszcze jedno, bo sobie przypomniałem, nie? Wiecie, jak prawo robi, żeby świadek koronny znikł? W sprawie tego beatdownu, co oglądaliście pewnie na Facebooku. Wiecie, i oni się potrafią ukrywać? W ludziach! Poważnie. Czyli w was. Patrzcie na to. Rozumiecie to? Takie kurwa prawo, że nikt nikogo nie znajdzie, rozumiecie? No? Takie kurwa prawo, rozumiecie? Patrzcie, wypowiedź jeszcze raz. Wiecie, co to za sroka? Sraka, którą miałem w trumnie, nie? I później mi chcieli zajebać za to, że się nie zbełtałem, rozumiecie, no? Tak, jako główne przeznaczenie, nie? Bo legendarny pitbull systemowy, wiecie, o co chodzi. Już jest kurwa ze wszystkim, rozumiecie, no? Tak jak czujecie po zapachu, nie? No, bo ja nie znam zapachu, ale znam zapach historii, nie? Jak smakosz, bo się daleko oznaczyłem na ulicach, nie? To patrzcie, znowu jeszcze raz jedna sprawa ze świadkiem koronnym. Świadku koronny, wypowiedz się na to, bo wiem, że jesteś na moim Facebooku. Słyszeliście? Caryca? Kurwa, brzuchomówcą nie zostanę, wiecie, o co chodzi? Tylko uważajcie na świadków koronnych, bo oni lubią, kurwa, kitrać, wiecie gdzie? Was ich. <laughs> Poważnie, patrzcie. Rozumiecie, no? Gdzie ja tam, kurwa, odwołałem się od Seicento, kurwa, mam nawet zdjęcia akt, kurwa. Sprzedali te akta. Wszystko, kurwa, sprzedają tak, że, kurwa, aż wstyd. Wstyd, kurwa, dla ludzi, kto tam pracuje, kurwa. No, wiem, że na bank ludzie w końcu wezmą, kurwa, głowę i nie będą płacić. Chciałeś zostać psem? To sobie zarób na tego psa. Chciałeś zostać kimś? To zapracowałeś na kogoś. Rozumiecie, no? Ej, pamiętajcie, właścicielki. Nie ma przypału pod nosem. Nie ma. No nie ma. Rozumiecie, no? Czujecie, jaki kurwa wierny ten pitbull. 23 lata i jeden dzień. Rozumiecie, no? Ja ją wyciągnę z siebie. Ale wy zapłacicie własnym życiem mi. O, ja się osobiście postaram. W pierwszej instancji. Bo oni też czują. Pozdrawiam Wielką Brytanię, która też lubi w łapę. Łapa. To co likwidowałem w pracy, wiecie, o co chodzi. Bo później tam wyszło, że kurwa komendantem jestem, jak się na gówna nawpierdalali na Facebooku. Poważnie, kurwa mać, tyle gówna wpierdolili dla pieniędzy i tak się pożygali. I nic nie dostałem. Nawet prokuratura. <laughs> Nie świadek korony?
Widzicie, kto to jest? Caryca. Widzicie, ile ona żyje? Słyszeliście? Ile już żyje? 800 lat. Rozumiecie to? Patrzcie, jaka stara caryca, no. Kocur, nie? Umiecie? Czujecie? Ten PESEL to jest mój, nie? Co ona podaje? I ogólnie oni, kurwa, też zbytnio przesadzają, bo wiecie, są takie sprawy jak kodeksy, kurwa, wiecie, ochrona praw osobistych, tamto, tamto, to nic nie podlega. Wiecie czemu? Jesteś pokrzywdzony i masz mieć, kurwa, właściciela. <laughs> Ja akurat go nie zdobyłem. Jak czuć po zapachu, nie? Że nie jestem frajerem. I lepiej, kurwa, pamiętajcie, jak sobie to wszystko naprawię, to wtedy, kurwa mać, będziecie mieli naprawdę na rejonie przejebane. Będziecie mieli tak przejebane. A, jeszcze jedno. Wiecie co? Nie mam dzieci spłodzonych przed 16, bo za młodu też jestem oryginalnym pitbullem, rozumiecie, no? Bo przychodzą z maczetami do jednego dziecka malutkiego, wiecie, o co chodzi? Tak zamieszani. Poważnie. Jak czuć, nie? Historią. Oj, rozumiecie, no? Patrzcie. Czuć, nie? Historią. No wiecie co? Jak prawo do 23, przed 23 rokiem moim nic nie zrobi, po 23. O, ja tutaj jestem prawem i będą, kurwa, tak, kurwa, macać te piłeczki. Rozumiecie, no? Znaczy nie macać, tylko będą płacić własnym życiem. Nara.